Natalia Usenko, Dziwny sen. Miałam dziś sen niesamowity. Byłam na łące z moim bratem. I wszędzie latał rój motyli. Bo to się chyba działo latem, a te motyle mi siadały na czole, włosach, na sukience i coś śpiewały, tańczyły i chciałyby je brać na ręce. A potem przyszedł straszny człowiek. Ogromny. Szary był jak skała i spalił trawę, zgasił słońce. I ja się go okropnie bałam. Motyle zamknął w czarnej klatce. Płakały tam jak małe dzieci. Powiedział, że im złamie skrzydła i żaden nigdzie nie poleci. Chciałam coś krzyknąć i nie mogłam. I wtedy coś mnie obudziło. Na parapecie siedział motyl, na jasnym niebie słońce lśniło.